Nie ma nawet maszynki, żeby cię zgolił.
Hmm.
Co jeszcze ciekawego powiesz?
No, no i co zapało, kurwa, tuchecie jebany, totalny, jebany, co for...
Facetów na karuzeli kręci, zamknij łeb.
No dziesięć to ci stary, kurwa, piw przyniósł, żebyś się najebał, żebyś trochę chociaż zmądrzał, ja pierdolę.
Ja pier...
Kurde.
Pochwal się ile masz, no to kurwa pochwal się. Kurwa powiesz, że masz szesnaście, to się kurwa zesram.
Dobra, dobra, mam czternaście, szmato mam czternaście, a ty masz dwanaście i co? Jelo.
Kurwa i o, o, kurwa mi cię rozjęło, kurwa aż.
Dobra, <laughs> jak ty masz metr, masz metr trzydzieści, jesteś jebanym karlicą, kurwa.
Chłopie, ty masz metr trzydzieści w kapeluszu i szpilkach i coś tam gadasz pod nosem.
Co stary cię, stary, stary, twój stary nie ma kutasa, on cię chłopie Pepsi zapykał, kurwa, nawet
Ale chłopie,
Mordo, mordo,
zakrętkę ci do dupy wleciała, to
ale
mordo.
tak się urodził.
chłopie, twoją matkę zapłodnili pet patykiem i takie gówno
Mordo, mordo, mordo.
Kurwa, jak ty się urodziłeś z prętem na głowie, bo ci
wyszło.
Ej, gościu, ty masz czternaście lat, a mutacji miałeś, jesteś kurwa jakiś rozjebany.
tak mocno stary napierdalał. No jestem, może, bo nie ma mutacji, ale pokazać ci dowód, jak mnie nie wierzysz?
No mordo, jesteś kurwa rok starszy.
Utkaj pizdę, on serio ma osiemnaście.
No i widzisz? No jestem rok starszy, no to, to po co tak pikasz?
Czy co? Czternaście.
Ja pierdolę, chłopie. To, że się mutacji nie przejdzie, niektórzy mają po szesnaście lat i mają mutację. I chuj ma mutacja do wieku. Chłopie, jak... Chłop, no dobra, kozaczycie, a macie może trzynaście dwanaście lat. Jeżeli bym was spotkał w rzeczywistości, to jesteście najprawdopodobniej jednostrzałowcami, którzy kozaczą w necie, bo nic nie mogą robić.
Śmieszny jesteś, śmieszny jesteś, śmieszny jesteś.
No śmieszny to twój stary był, gdy opowiadał kawał, a nikt się nie zaśmiał. Tak? Dobra, nie, na, nie pierdol tyle, bo się zapowietrzysz, tak?
O jebany kurwa.
Jebany, jebany to ty byłeś, kurwa, w stajni z krowami, kurwa.
No co jeszcze powiesz?
Jeszcze ci powiem, że masz taką starą, pustą, że daj mi czekolady trochę i się puszcza za... Nie.
Chłopie, twoja matka się puszcza za wojaka i co ty tam do mnie szczekasz?
Nie no, ale profilowo to ty masz zajebisty Filip.
Bez beku jebany.
To jest twój stary menel jebany, który pod śmietnikiem, kurwa, zbiera banany.
No tak, chłopie. Twój stary tam rozłożony siedzi pod Lidlem.
No,
Nie wiem, chłopa pewnie.
Kurwa, striptease dla ubogich, żigolak pierdolony, zamknij pizdę.
rozłożony w stanie go mam w chacie, a twój stary, kurwa, to jeździ po, po Francji, kurwa, nawet ci pieniędzy nie robi, kurwa, nie robi. No dmuchaj, tak to ci stary dmuchał, kurwa, w oczy, owoc, w oczy, żebyś coś widział.
Chłopie, weź się wyjmij kija z dupy. To porozmawiamy.
Kurwa, fiucie.
Chłopie, jak ty masz ryj jak zderza, kurwa. Stary cię pierdoli na biało, kurwa.
Chłopie, twoja matka ma pizdę jak zderzak, bo każdy ją rucha.
Karmili cię, kurwa, sikami, tak? Matka cię pier...
Za dwa złote, ty kurwo jebana.
Tak, matka doczepia se kutasa, żeby miał, żeby cię ktoś miał wypierdolić.
Striptease dla ubogich pod Biedrą leży rozłożona.
Tak, tak, wyjebali cię z domu, jesteś poprawczaku jebany kundlu.
Ja pierdolę.
No pierdolisz, jak ty nie masz czym wejść na operację albo patyczka se wlej.
No chłopie, twoją matkę zapłodnili patykiem i takie dzidy na coś
Kurwa, masz... Ja pier... Kurwa, masz metr,
Zapłodnili,
weszło.
max metr sześćdziesiąt i to śpierdolisz.
zapłodnili to twoją dupę, kurwa. Metr sześćdziesiąt.
Ty, ty masz metr pięćdziesiąt, kurwa, osiem na, kurwa, na krześle, jebany pecie. Ja mam sto siedemdziesiąt, kurwa, sto siedemdziesiąt osiem, ja pierdolę.
No. Śmieszny jesteś.
No śmieszne, śmieszne, bardziej śmieszne niż twoja stara, kurwa, gdy się puszcza za czekoladę.
Czego się mutujesz? Brat ci mówi tekst jakieś kurwa masz mówić?
Bo mam zadyszkę.
No. Chuju gruby i wpierdalasz tylko chipsy i kurwa przed tym komputerem.
Wiesz, że ty nawet starego nie masz, patykiem matka zrobiła, wiesz, że włożyła sobie patyka do dupy i urodziłeś się taki pedał jak ty. Więc gościu pal gumę i spierdalaj wroty i chuj ci w dupę.
No, co tam szesnastolatku? Piętnastolatku, sorry.
Dobra, ale, ale wy macie taką mocną atencję, że naprawdę, dobra, kurwa.
No chłopie, ty się atencjujesz na najlepsi Jacoba i coś kurwa gadasz.
A ten pierdolony.
Ty masz atencję, jebany, ja mam, kurwa, z, z tym, ja mam moderatora.